Oto garść świetnych gier free to play, które warto sprawdzić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Genshin Impact jest teraz dostępne na konsolach Xbox Series X i S, a jego świat anime naprawdę mocno zyskuje dzięki H D R dziesięć. Używanie mocy żywiołów do walki i eksploracji to świetna zabawa, a posiadacze Game Pass Ultimate otrzymują nawet całą masę darmowej zawartości w grze, która pomoże im na starcie. Jeśli wolisz walczyć ramię w ramię, Marvel Rivals to drużynowy hero shooter z jednymi z najbardziej kultowych bohaterów i złoczyńców Marvela, a także kilkoma naprawdę odjechanymi tag teamowymi akcjami. A dzięki takim postaciom jak Moon Knight i Hawkeye, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Valorant to kolejna świetna opcja dla fanów strzelanek. Ta z kolei stawia na strategiczne podejście do rozgrywki, a do tego oferuje szeroki wachlarz agentów. A dzięki subskrypcji Game Pass Ultimate zyskasz dostęp do każdego z nich. Zupełnie nowy świat Warzone wystartował wraz z premierą Black Ops sześć w ramach subskrypcji Game Pass, a teraz można w niego grać także za pośrednictwem chmury. Dzięki wielu trybom rozgrywki, szokująco płynnemu systemowi ruchu wszechkierunkowego oraz nowej mapie Area dziewięćdziesiąt dziewięć jest to nadal jeden z najlepszych Battle Royale ever. Ale to samo dotyczy Fortnite'a, chociaż teraz jest to też świetna gra rytmiczna, wyścigowa i wiele, wiele więcej. Czy jest coś, czego ta produkcja nie potrafi? A jaka jest twoja ulubiona gra free to play?